W poprzednim odcinku. Przez chwilę moja postać się zastanawiała, hmm, pistolet, hmm, popatrzę sobie na niego, hmm, tutaj jak fajnie w ogóle, elegancko, no piękny pistolet, no, doprawdy, to jest bardzo piękne.
Tak.
O, chyba powinienem zastrzelić tego tutaj wielkoluda. Ciup.
<laughs> I się udało. Oh shit, ktoś do nas idzie. Oh shit!
Temu jak szybko się załadowało i... O, akurat ta broń...
A! Pomocy! O, tu jest wielkolud! O cholera jasna!
Spokojnie, mam wszystko pod kontrolą.
O, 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 o.
No.
Pomoc, pomoc. Wielka pomoc.
O, o.
Ja mogę tylko badyl. Oh shit, oh shit. Masz dużo ammo?
No mam jeszcze jeden magazynek do M-ki.
Kurde, nie, chyba trzeba stąd uciekać!
E, tu masz strzykawkę.
Uciekajmy stąd, chodź, szybko.
Jeden pad.
Biegniesz za mną? Nie, nie biegniesz za mną.
Dobra, wielkolud leży.
Siul z wielkoludem, tam jest drugi. <laughs> No, tam.
Jak drugi? Ej, Max, chodź tutaj, masz strzykawkę.
O, super.
Gdzieś widziałem, o.
Myślałem, myślałem, że ją wziąłeś. Okej, dobra, idę, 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 idę.
Chociaż w sumie mi, mi by się też przydała.
O, ile ty masz życia? No, w sumie racja. Nie możemy po połowie wziąć? E, dobra.
A do tego ile mam amunicji?
Oh yeah.
O, do tego sporo.
No to super, to idziesz przodem. Ja mam tylko badyla, nic więcej.
W sumie jeden magazynek cały, ale... Dobra, whatever.
Tu nigdzie nie było żadnych strzykawek, już nie.
Nie.
Nie strzelaj do niego, mijamy go. Nie ma sensu tracić ammo.
Ale on idzie z... właśnie.
Ładnie go ominiemy.
Okej. Jak sobie życzysz.
Oh shit. Ha, ha, ha.
Tu.
Dostał. Boing. Za tobą!
O!
Kolejny wielkolud! Nie, no to trzeba, kurczę, to trzeba przyjść sprintem!
No! Dobra, run!
Są drzwi! Są drzwi! Jest morfinka! Bierz!
Gdzie, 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 gdzie?
Szybko! Tutaj!
Gdzie? O, o, dobra, widzę.
A! O! Gdzie to mamy wejść? Gdzie to mamy wejść? Tu nie ma żadnych drzwi do cholery! Tu coś jest, jest!
O, fuck, padłem.
Tutaj są! Fuck. Shit, shit, shit. Muszę na ciebie poczekać.
Ja się nawet nie miałem jak uleczyć.
Muszę tutaj poczekać, bo tutaj znalazłem drzwi, ale muszę na ciebie poczekać. Bo inaczej nie przejdziemy przez nie. Jezu, dwa wielkoludy, no super.
Oh my god.
Spokojnie, spokojnie, ja ich tutaj...
Ty, cały czas mam strzelbę jeszcze, żeby było śmieszniej.
O! Mi się wydaje, że to randomowo się dostaje jakiś ekwipunek. Dobra, omijamy ich i leć za mną, leć za mną, leć za mną!
E, gdzie, gdzie ty jesteś?
O fuck! Oh shit! Ej, nie mogę się ruszyć!
Dzięki, Max, naprawdę.
Nie mogłem się ruszyć! Fail. <laughs> Nie wiem, ej, ale nie wiem czemu, ale się zablokowałem, no.
Oh my god.
O, dostałem, dostałem strzelbę, ej.
Dobra, jeden leży. Oż ty w życiu.
To są randomowe, tak mi się wydaje. Dobra, już idę, już idę. Drzwi są na lewo.
Na lewo powiadasz.
Aha.
No.
Już jestem przy tobie.
Oh fuck!
Uciekaj! God damn.
E, teraz mnie zablokowali.
<laughs> Bang!
Dobra, ja na ciebie czekam. Wielkoludy są dosyć wolne, ale kurczę, już idą. Fuck.
Wow, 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 wow.
Gdzie jesteś? Nie widzę cię.
No jestem, jestem.
A, widzę cię w oddali, dobra. Okej. Let's go.
Dobra, to teraz mów, gdzie są te drzwi?
Tutaj widziałem. Nie, zostaw je, zostaw, zostaw, zostaw. Tutaj, chodź. I tu gdzieś morfinka chyba była.
A, takie coś.
Nie, nie były, dobra, wchodzimy, dawaj. Uff. <laughs>
No i teraz...
O mój Boże, nie, to jest, to jest ta piwnica.
Co, znowu jakiś Saigon?
Pamiętasz ją?
No, kojarzę.
O, shit. Poczekaj na mnie, błagam cię. Chodźmy trochę wolniej. Na kucka.
Strucka.
O! <laughs> O, żyjesz? Czy dostałeś zawału?
Żyję, żyję. No, puść mnie!
No cicho!
Co cicho? I tak nas usłyszą.
Powolutku. Powoli. Oh my god. No to to mamy dylemat znowu na słota, tak?
No.
O, ty już poleciałeś, okej.
I już nie ma mamo. Dzięki, gro.
No, ja mam cztery, więc będę, będę przodem.
A nie, czekaj, mam jeszcze do Glocka tutaj. Ammunition.
Uff. Okej.
I?
Na trzy cztery spadamy na dół.
A, to chyba będzie ta sekwencja.
To są te łamigłówki.
Aha, okej. Okay. O.
Oh shit! Au, au, au!
Dup. Au. Au.
O!
Ała.
Oj! Au.
O, o. Co, gdzie?
Au!
O, o,
Hordy! O Boże, ile ich? O matko, ile ich tutaj? A ja już nie mam mamo! O shit! Szybko pistolet, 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 pistolet w rękę, bach, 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 bach. O, jest, dobrze.
Dobra, już padli wszyscy. I mi też się powoli ammo kończy. Pięć naboi.
Nie, jeszcze mam pół magazynka, więcej niż pół. A później, później zostanie tylko pałka.
No to dobrze. Srałka. Ja się nie zamierzam pedałować.
Tak, to są te łamigłówki. God damn it. What the fuck?
Czekaj.
A to chyba mamy zlecieć, czy nie?
Ło! Tak, tu mamy zlecieć.
To, to mamy, to mamy spaść, nie? Aha! I to coś zabija, rozumiem?
Nie wiem.
Tak! <laughs>
Tak zabija.
I teraz ja muszę na ciebie czekać, serio? Czy mam...
Ale to było przecież wszystko ładnie wykalkulowane przecież, no. Mój plan zakładał, że...
Twój plan był zły.
Ale zakładał, że zdążę przed tymi drzwiami.
Twoje obliczenia były niepoprawne.
Żebym ja ci zaraz czegoś niepoprawnego nie powiedział.
<laughs> Nie no kurczę, no nie mogę tak stać, no spróbuję to przejść.
No to przechodź, najwyżej będziesz na mnie czekał.
<laughs> Jest. Jedne co?
Trzy godziny później.
Jedne pokonane, dobrze.
Okej, to teraz tutaj to.
<laughs>
Hop, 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 hop.
Te, te są takie wolne? Serio?
A Boże, i znowu na kucupka. Szybciej! Nie można chociaż sprintować podczas kucania?
Nie. A, a, jest, dobra. Pach, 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 pach. Kurwa, jeszcze jeden korytarz, serio.
O!
Ile to było tych korytarzy?
Dużo. U!
Jest, widzę cię, hej!
No, szybko. U! Yes!
Spokojnie, po kolei, bo będziemy się blokować.
No, w sumie dobry plan.
Mhm.
E, Max?
Czekaj, no bo nie jestem pewny, kiedy to się otworzy, tak? Wolałem nie ryzykować, się przyjrzeć troszkę. <laughs> Cóż ty cholero jedna, no. <laughs>
No co, łatwizna. Wow! Wow!
Trzy naboje. Oh yeah. Damy radę.
No, mogło być gorzej w sumie.
Szkoda, że nie ma tutaj tego zapisu, systemu zapisu, nie? Tak jak było w tym w singlu. Te maszyny całe.
E, te magnetowidy.
Magnetowidy, o właśnie.
E, czekaj. To jest chyba to miejsce.
Tak? Jakie?
E, wisielce.
Te, czy mi się wydaje, czy my przechodzimy tak naprawdę całego Cry of Feara od tyłu?
No to wygląda.
Cały czas się cofamy, ty.
Dobra, nie, ty idź pierwszy.
To nie są wisielce, to tutaj na pewno? A no tak, to tu.
Tak po prostu sobie wchodzimy, tam nie przejmujemy się, wiemy, co nas czeka, ale... Co tam?
O!
Wow!
Dobrze, już spokojnie.
E,
Ta, watch out for the trees, to jest to.
tak, zdecydowanie to jest to miejsce. E,
<laughs> Dzień
o, witam!
Cholera jasna.
Dobra, teraz spokojnie. Czyżby nas patyk tutaj...
O, ja pier...
E... Wow!
Co jest?
Ej, Max, gdzie? A, tu jesteś.
Tutaj. Fuck.
Wow! O!
Trzy, dwa, jeden. O. Jednak nie.
Dobra, teraz dokąd? Bo się już tak trochę jakby zgubiłem.
Co to jest?
Ej. Chociaż?
Tutaj się szło za światłami. Tu się szło za światłami z tego co...
Ale, ale, tu, tu, tu.
A!
Ale tu nie ma świateł.
Czaj! Jest, dobra. O kurde, kolejna, a ja już, a ja już nie mam ammo!
Dobra, tu następna. Dwie.
Ała. Nie, zaraz padnę, jak...
Ja też nie mam.
Ja kocham, zaraz padnę, ała. Ginże, masz karo!
No, o, a.
Ty masz badyla? Serio?
Tak, mam badyla.
Pałki nie masz?
Nie mam.
O, fucking shit.
I prawie umieram.
Ja też!
Najlepsze, że mamy tyle samo H P.
A no, ty.
Wow!
O!
No zabiła mnie!
Ja nie wiedziałem, że od tego tracimy życie, że one potrafią zabierać życie.
No potrafią.
Czyli ja teraz jestem na jednego hita w takim razie. O, fuck.
Spokojnie, ja pójdę za trupami tutaj.
Czekaj, tutaj. Widzisz moje światło może?
E, widzę. No.
Dobra.
I co, mam iść pierwszy?
No nie wiem, bo... Kurczę, ja jestem na...
E, czyżby już prawie?
Uło, fups.
A, tutaj są jakieś drzwi. O, tutaj.
Poczekaj na mnie, poczekaj. Okej, dobra. Uff.
No i elegancko. Jakoś to poszło.
Jakoś idzie. <laughs>
Fakt faktem, ja cały czas tutaj umieram, a ty tylko przechodzisz po moich zwłokach.
Przepraszam bardzo. Wypraszam sobie. A, tu jest tak ciemno. Myślałem, że mi się nie wczytało coś. Oh no.
E...
O, wielki...
No bez jaj, nie! Ja stąd idę.
Do domu, do domu, do domu, ale tu w domu coś będzie.
Tak, zdecydowanie.
A! Co to jest za nowe...
Co to jest?
To jest! A! No what the fuck?
Co to?
Tego nie było! Strzykawka, strzykawka, mam strzykawkę, żeby tylko mnie nie zabił, żeby tylko mnie nie zabił!
No, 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 no.
Błagam, nie zabijaj mnie.
Jest na mnie sfokusowane. To coś.
Dobrze, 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 ja się uleczę. O.
A, a ja nawet nic nie mogę uderzyć.
A! A!
No, bij to!
Gdzie on jest?
E, umieram, umieram, umieram.
Ktoś nie może zginąć do cholery? To jest nieśmiertelne!
Czyli tak źle i tak niedobrze.
A, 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 a. Spieprzać, spieprzać. Gdzie? Co? I jak?
E...
Za kamieniami. Jest tu drugi budynek, okej. Okay. To coś mnie śledzi?
No nie!
To coś...
O fuck!
To coś mnie śledzi?
Dwa T...
A, a, do domu, do domu! Jest!
Dwa franki.
Jestem! Chodź, szybko!
O fuck. No już, już idę, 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 no!
Szybko! Szybko!
Idę!
O, jest!
Zachowujesz się, jakby się paliło.
Przepraszam, no przeżywam po prostu, no. Ja nie jestem taki badass, że nie wiem, w ogóle się niczym nie przejmuję tak jak ty.
Oj tam. No co to? Kwestia wyrachowania.
Tak.
Ja tutaj prezentuję postawę pewnego profesjonalisty.
A, czyli rozumiem, jedna mina, tak? Badass, w ogóle <laughs> żadnych tych emocji.
I don't give a fuck.
Żadnych emocji na twarzy. Oh shit.
Hmm, zobaczysz na nagraniu.
Uh-huh. Okej, tej miejscówki ja, powiem szczerze, nie pamiętam.
A ja pamiętam. E, moment.
Oh no!
O tak.
On tu przyjdzie. On tu przyjdzie.
No, na razie się rozkręca. Bawi się naszymi emocjami.
On tu przyjdzie. Mówię ci.
No to idź.
To, o, no, o, tak, taki mądry, no to idź, oczywiście.
No idź! Ty przynajmniej masz większą szansę, że przeżyjesz.
Czemu ja?
Bo tak! Ja tak powiedziałem. A poza tym mam wyższą rangę od ciebie.
<laughs> No właśnie chciałem się zapytać, kto tu jest wyższy rangą?
No ja!
Ja jestem zwykły posterunkowy.
Tak.
O shit, dobra.
No to idź do przodu, pachołku.
<laughs> No.
Mm.
Geronimo! Sewer! I to jest boss? Naprawdę? A! A!
O!
To jest boss? Czy co?
E, probably.
Ja już sam nie wiem. A! Jak mamy go zabić?
Normalnie.
Jak normalnie?
No normalnie.
Ale jak normalnie? Jak podejdziemy do niego i właśnie zginiemy, no. Nie, tu gdzieś musi coś... Fuck, tu musi być jakieś wejście. Zaraz mnie zabije. <laughs>
To ja sobie poczekam. O.
Odrodź się, szybko się odrodź. A!
Odrodziłem się i ze strzelbą jeszcze.
On jest za mną! Jak mamy go zabić?
Wiem tylko, że nie mogę go trafić nawet.
A! Wszedł za mną do domu i zginąłem. Fucking shit.
O fuck, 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 fuck. Nie, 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 nie.
Ej, stracił życie, stracił życie.
E, trafiłem go strzelbą. E, zginę, zginę.
Jestem już, dobra, mam strzelbę.
Zginę marnie.
Gdzie on jest?
Gdzie, gdzie, gdzie? E.
Zapal latarkę, bo nie widzę. Gdzie jesteś? Dobra, jest już.
No wi- widzisz mnie?
Widzę jego i dostał ode mnie i stracił życie. Dobrze.
No fajnie, tylko że ja już nie mam czym go obić nawet.
A, fuck! Przeżyj, przeżyj.
E, nie, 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 nie.
Jak ty nie, jak, jak nie zginiesz, ja się odrodzę, to będzie dobrze. To nie będziemy zaczynać od nowa i to jest dobra taktyka. Będziemy mieli swoją amunicję do strzelby.
O fuck, nie, nie. O, dobrze, jesteś, jesteś, jesteś.
Fuck, spudłowałem. Nie! No! Nie, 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 nie.
Przeżyj, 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 błagam.
Wiem, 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 wiem! Powiedz, kiedy się odrodzisz.
Moment, czekaj. Dobra, jestem odrodzony.
Dobra.
Gdzie jesteś? Dobra, został, fuck!
Uważaj, uważaj! Nie!
Dobra, to będzie ciężkie.
Mi się wydaje, wiesz co zrobimy? Zrobimy inaczej.
Co zrobisz?
Jedna osoba będzie wychodzić, będzie z nim walczyć, druga osoba będzie zostawać w domu. I jak jedna osoba zginie, on mi się wydaje, że on do domu nie przyjdzie.
A, takie coś.
W ten sposób.
A w ogóle właśnie ogarnąłem, że mamy nie tylko shotguna, ale też Glocka jeszcze.
O, to czekaj, to sobie zrobię w ten sposób. O. I o, dobra. To ja idę pierwszy w takim razie.
Dobra, idź.
Where are you?
No to zobaczymy. Teraz patrzymy, jak Max sobie radzi.
Ta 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 la ta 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 la ta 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 la. Copyright. Ej, gdzie on jest? A, jest, widzę go.
A, a co ty właśnie zanuciłeś?
O, fuck. Gwiezdne Wojny!
A!
Hello?
No sorry, nie jestem aż takim znawcą jak ty.
Eh. No.
No.
Iść tam do ciebie?
Zmie- nie, nie idź, nie idź, nie, nie, nie.
Okej. To ja sobie tutaj posiedzę i...
No ja już, ja już nie mam ammo, więc ja ginę jak najdalej od y, tego, od domu. Zanim on tam dojdzie, to troszkę minie, więc chyba zdążę się odrodzić. Kill me! Au.
Iść, iść tam.
Nie, nie idź, jeszcze nie idź. Dopiero jak się odrodzę.
O Boże. Przynajmniej mu się zdrowie nie regeneruje, tyle dobrego.
No.
O fuck!
Przyszedł tu?
Tak. Dobij, do, dobij go, dobij go!
Oh shit! Jest! Kurczę, nie spodziewałem się, że on przyjdzie do domu.
No ja też nie.
Sorry, przepraszam.
Well, that escalated quickly.
Ale udało nam się. Dobra taktyka. Oh yeah!
Tak. Kit z tym, że ty prawie zginąłeś.
Nie powiem, nie powiem, kto ją wymyślił.
A, tutaj jest przejście, okej.
Mózg całej operacji wymyślił tą taktykę.
Przepraszam bardzo.
<laughs> What? <laughs> Excuse me?
Jeśli ktoś tu jest mózgiem operacji, to tylko ja.
<laughs>
Ja ten plan wymyśliłem, ja wpadłem na pomysł, żeby zrobić Cry of Fear Co-op. A!
Au! Mów mi, że coś stoi za mną!
E, jeszcze gdzieś idzie.
Czy my się nie wróciliśmy czasem? Nie.
Nie. Nie.
Nie, no skąd?
O, o, następna.
Dobrze, marnuj amunicję.
Tylko wiesz, że potem ty będziesz szedł przodem?
Wiem. Zdaję sobie z tego sprawę.
Chyba wychodzimy... Chyba powoli wychodzimy z tego lasu.
To później do metra wejdziemy. Z tego co pamiętam. Czy...
Takie tam Cry of Fear od tyłu.
Bez skojarzeń. O, kolejna wiedźma gdzieś. A! Za nami!
E, ja nie wiem.
A!
O, dobra, druga.
Go, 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 go!
Są drzwi, są drzwi.
Simon!
No, bez jaj.
Oh, bitch, please! Oh fuck! Gdzie on jest? On sobie wybrał, kurna se wybrał miejscówkę w lesie, naprawdę. Widzisz go gdzieś?
Gdzie on?
Tam jest, widzę go. Prawie to.
No, dobra, widzę. Też go widzę.
Ja już nie mam ammo, już mnie zabił. Fuck! Se kurna wybrał miejscówkę idealną, naprawdę.
To ja spróbuję.
Przeżyj, przeżyj, błagam cię.
E, ja też już amunia mam.
Przeżyj. Jest, dobrze.
Próbuję, próbuję.
Serio? Zrespiło mnie z samą kłodą!
O, fuck. To będzie złe.
What the fuck?
To będzie bardzo z...
Uciekaj.
Aaaa!
A dobra, poczekam aż się zrespisz, poczekam aż się zrespisz. Ty, ale nie, ja już nie widzę jego życia. Jak ty będziesz miał samą kłodę, teraz jesteśmy w tyłku.
Mam samą kłodę.
Goddammit! <laughs> Simon!
Hello?
Simon!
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 Ty, no nie widzę jego życia nawet, może już sobie uciekł.
Oby.
Nie, nie uciekł. Widzę go!
Oczywiście, że nie.
Ładuj go!
O, pałujemy, pałujemy!
Jak to wygląda, ty? Dawaj go!
O, dawaj, come on!
Dawaj!
Dobra, chyba zginie.
Da, damy radę? Myślisz, że damy radę?
Damy radę, damy radę.
O, ale ja zginę. Ja zginę na pewno. Chociaż...
Nie.
God! Sama końcówka została. O.
Dobra, to może cię zdąży uratować jeszcze.
No dawaj, pewnie. Co ty mi robisz?
Próbujemy, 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 próbujemy.
Co ty mi robisz? Nie.
A, goddammit.
Za, za długi czas respawnu chyba zrobiłem. Za krótki zrobiłem czas respawnu.
No właśnie, za krótki czas respa. Tylko teraz, gdzie jest poprawna droga?
No niestety. Czekaj, już do ciebie idę. Nie przechodź jeszcze przez drzwi.
Ale ja szukam właśnie tych drzwi dopiero.
Dobrze, dobrze, ja już do ciebie idę. Już, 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 poczekaj.
O, cześć.
O heja. Tędy, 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 tędy.
E, e, gdzie?
Za mną. Follow me!
Dobra, niech ci będzie. Już nie panikuj tak.
Follow me, hobbits. Follow me.
Eee, z każdą kolejną sekundą tracę do siebie zaufanie, wiesz?
Tędy! <laughs>
Nie mów tak więcej.
Ego.
Bo się boję.
Smigola się boisz. Już jest taki fajny.
Nie.
Przyjazny.
Jest łysy i blady. I chudy.
I chudy, no właśnie. I pożąda jednej rzeczy. Ej no, może być tak...
Hmm, prawie jak typowa kobieta. E.
Nie? Model... O kurczę! Typowa modelka. Chuda.
Dobra, niech, niech będzie modelka, ale bardziej miałem na myśli... O!
Uwaga, hejo! To dla mnie. Dziękuję. Remington.
No, najsik. W końcu jakaś nagroda za nasze starania.
Snajperka!
Ale tu już na pewno nie przejdziemy.
No ja się pogubiłem. Masz kompas jakiś?
Ehm, zostawiłem w domu.
Albo mapę, nie wiem, jakieś podstawy harcerstwa.
Nie.
Nic?
Nic.
Shit.
Ja nawet w harcerstwie nie byłem.
Ja tak samo. Świetnie, żeśmy się przygotowali.
Oh my god.
Czekaj, to chyba jest dobra droga.
Max, powinieneś na harcerstwo iść zamiast na zlot fanów Gwiezdnych Wojen.
A, co jest?
I... Dobra, jestem.
Jestem też.
Tutaj są jedyne drzwi.
<laughs> God damn.
W ogóle co robią drzwi w lesie, tak się zastanawiam.
Nie wiem.
Kto wpadł na taki chory pomysł?
Czekają na kogoś, kto je otworzy.
A! Widzę, ma, widzę wagon.
Oh my god. To jest to. Um.
Czekaj, dwa wagony.
Oh shit! Trzy wielkoludy.
No, cztery!
Cztery! Nigdy nie byłem dobry z matmy. Okej, trzeba, trzeba je zwa zwabić na tą stronę.
A czekaj, coś tutaj może?
I go!
No.
Go! Nie oglądaj się za siebie! <laughs>
E... O, la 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 la.
Stało się, spokojnie.
O fuck, dead end.
Oh shit. E, powiedz mi, co mamy, co mamy tutaj zrobić?
Blok. Amunicja, amunicja, strzykawka.
Może tędy? Może tędy?
Nie wiem, ja zbieram wszystko, co się da na razie. O, o, idę, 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 idę.
Idziesz za mną? Nie, nie idziesz, nie wejdziesz tędy chyba. Ale tak, to chyba... Samochód.
<gasps> Młotek! Czy młotek będzie nam potrzebny? Jak myślisz?
Może, ale nie wiem, gdzie ty jesteś z kolei. E...
Tu widzisz moje światło?
The fuck? O, dobra, już ogarnąłem się.
Shit. Czy tu idzie wielkolud? Nie. Dobra, co teraz? Gdzie teraz? Tędy chyba. Nie. O cholera, idą wielkoludy. O, o. Czy tędy możemy wejść?
E, nie wiem.
Nie! Co mamy tu zrobić do cholery? Czekaj, mam młotek, więc tym,
A twórcy sugerują tylko jedno. Radź sobie sam.
tym młotkiem chyba mogę coś zrobić, ale pytanie co? Czekaj, czekaj, mam młotek.
Dunno.
Powerful but heavy to use.
A, ten, to masz ten, ten duży młot.
Czekaj, może, może mogę te drzwi rozwalić tutaj. Moment.
A ja sprawdzę, gdzie są nasi... O, fuck, tu jest jeden. Co najmniej.
Idzie do mnie? Osłaniaj mnie.
Co ty kombinujesz? Gdzie ty jesteś w ogóle?
Próbuję to rozwalić, ale to chyba nie tędy droga. Nie. Kurczę, no co ja mogę rozwalić tym młotkiem?
Eee...
Czekaj, spróbujemy się wrócić i może...
Na pewno nie tu, ani nie tu. O, fuck!
Oh shit!
Do przodu, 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 szybko!
Już cię wspomagam, poczekaj. Ginże!
Dobra, tam jest jeszcze jeden.
Został jeden i nie wypuści nas. Płęk!
You shall not pass!
Tutaj mam snajperkę.
O, fuck!
Uważaj! A, snajpereczka! Czyżby na, na jednego hita?
Snajperka O P.
Czyżby? Dobra, mam młotek.
E, tam jest jeszcze jeden.
I co ja z tym młotkiem mogę kurna zrobić tutaj?
E, tutaj, tutaj, Max, Max, wchodź, chodź, tu, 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 szybko!
O, o, co? Jest, dobrze. <laughs> Wow, mała panika. To chyba ten młotek jednak się nie przyda.
Albo się przyda w pociągu.